Miasto Poznań, Owal M C dwa. Miasto Poznań, Owal M C dwa.
Wyjechałem i od razu jest klątwy, jak wariuję.
Miasto Poznań, Owal M C dwa. Miasto Poznań, Owal M C dwa.
Dalej, dalej, dalej.
To moje miasto, to Owal M C dwa. A, a, a. Myśl, co chcesz, to rapnastyk, coś w tym jest. Może nasz styl, wiesz, ja też rap robić lubię, rap robić lubię, rap, rap robić lubię. Myśl, co chcesz, to rapnastyk, coś w tym jest. Może nasz styl, wiesz, ja też rap robić lubię, rap robić lubię, rap, rap robić lubię. Rap robić lubię, lubię, lubię robić rap. Czuję jak w takt, cyk daje mi znak. Orbita czuje smak, szur patrzy za krat. Wytłoczki hamują dźwięk, studio bez wad. Możesz myśleć co chcesz, możesz mówić co chcesz. Krytycy z internetu śmieszą mnie aż do łez. Teraz ciągnę ten tekst, byś zrozumiał mój gest. Sprawdź ten beat, słuchaj, sprawdź mnie w mig. Moda na bounce, yo, moda na fałsz, yo, moda na tekst, yo, co ma być sensacją. Bezsensowne wersy, który rap jest lepszy? Ten co ma sens, czy ten co jest piękniejszy? Co to za M C, co jak leper tylko pieprzy. Pięknie zrymowane, lecz niestety puste wersy. Dla mnie to jest proste, jak do dragów dostęp. Myślę sobie tak, że ważniejszy jest koncept. Miasto Poznań, Owal M C dwa. Miasto Poznań, Owal M C dwa. To moje miasto, to Owal M C dwa. A, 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 a. Myśl, co chcesz, to rapnastyk, coś w tym jest. Może nasz styl, wiesz, ja też rap robić lubię, rap robić lubię, rap, rap robić lubię. Myśl, co chcesz, to rapnastyk, coś w tym jest. Może nasz styl, wiesz, ja też rap robić lubię, rap robić lubię, rap, rap robić lubię. A, a, ta, ta. Rap robić lubię, ale ile patrzeć można na ludzi kserujących od lat ten sam program. Wznoszę się na szczyt i odbijam się od dna. Możesz mówić co chcesz, wiem, że ta płyta jest dobra. Nie kopiuję, ale tworzę to od podstaw. dziewięć pięć rok, więc sprawdź to i to doznaj. Zamieniam luźny daszek na rap mądry co ma sens. Zrobicie z rapu show jak gwiazdy z ludzi w barze. Od tego się odcinam, w masówkę wbijam. Myślę sobie o tym, gdy w mieście billboardy mijam. Z tytułu mego dema Polsat zrobił sobie serial. Samo życie w T V, demokracja, ale bez jaj. Myśl, co chcesz, ja ponad tym, ponad tym wszystkim, co śmierdzi mi plagiatem. Rap, nastyk, dobre niech trwa. Miasto Poznań, Owal M C dwa. Miasto Poznań, Owal M C dwa.
Miasto Poznań, Owal M C dwa. Miasto Poznań, Owal M C dwa. To moje miasto, to Owal M C dwa. Miasto Poznań, Owal M C dwa. Miasto Poznań, Owal M C dwa. Miasto Poznań, Owal M C dwa. To moje miasto, to Owal M C dwa. Miasto Poznań, Owal M C dwa. Miasto Poznań, Owal M C dwa.
Ja też rap robić lubię, rap robić lubię, rap, rap robić lubię.
Myśl co chcesz, to rapnastyk, coś w tym jest. Może nasz styl, wiesz, ja też rap robić lubię, rap robić lubię, rap, rap robić lubię. Myśl co chcesz, to rapnastyk, coś w tym jest. Może nasz styl, wiesz, ja też rap robić lubię, rap robić lubię, rap, rap robić lubię.